Jesteśmy w takim miejscu, w którym podobno duchów jest całe mnóstwo i to są bardzo ważne duchy, bo duchy 500 filmów polskich, które tutaj powstały, wszystkich, czy może wielu najważniejszych produkcji, bo to chyba 1/4 mniej więcej produkcji, całej polskiej produkcji powojennej filmowej. A to miejsce to dawna wytwórnia filmów fabularnych we Wrocławiu, dzisiaj Centrum Technologii Audiowizualnych. A o tym wszystkim, co się tu znajduje i o duchach tutejszych, zgodził się nam opowiedzieć pan dyrektor, dr Robert Banasiak. Pan rzeczywiście wierzy w to, że tutaj te duchy gdzieś są? Bo tak słyszałem.
Ale oczywiście, no proszę się tutaj zobaczyć, co się dzieje, tak? Jesteśmy jednak w takim dość wyjątkowym miejscu.
Magazyn kostiumów.
Magazyn kostiumów. To są wszystko kostiumy, które grały w filmie. To są kostiumy pierwszoplanowe, drugoplanowe. Wielu wybitnych reżyserów, wielu wybitnych aktorów w nich występowało. W związku z tym tak, myślę, że nie ma chyba polskiego reżysera, który przynajmniej jednego filmu by tutaj nie zrobił.
Właściwie wszyscy wybitni, którzy tu byli, prawda?
Jednak ta wytwórnia powstała w 1954 roku, czyli w tym roku dokładnie obchodzimy 65-lecie istnienia tej instytucji. Dziś działamy trochę już pod inną nazwą, ale rzeczywiście te prawie 60 lat, te 500 filmów i seriali to jest cała masa wspaniałych filmowców, którzy tutaj we Wrocławiu byli.
A pamięć zaklęta jest zwłaszcza w tym miejscu. W tym magazynie kostiumów mamy 16 tysięcy egzemplarzy.
Właśnie dokładnie o tym chcę powiedzieć. Tak. Tu jest około 16 tysięcy egzemplarzy kostiumów. Do tego, pamiętajmy, dochodzą cała masa rekwizytów, które też wiele z nich się zachowały.
Spokojnie. <laughs> Ja pozwoliłem sobie wziąć, ale nie zniszczę, obiecuję.
Tak, tu jest akurat rekwizyt i tutaj stoimy na tle kostiumów z filmu Na Srebrnym Globie Andrzeja Żuławskiego. W związku z tym to też one miały taką swoją wyjątkową historię. Pamiętajmy, że film został przerwany w trakcie produkcji. No i mówiło się wówczas, że ekipa tak ostentacyjnie miała zniszczyć te kostiumy, bo jeżeli dostali zakaz produkcji tego filmu, to znaczy, że nic po nim nie zostanie. No okazało się, tak, dokładnie my parę lat temu, kiedy wyprowadzaliśmy się z czterech kopuł, robiliśmy trochę porządków, zbieraliśmy to, co jeszcze pozostało, bo też pamiętajmy, że tutaj w 1997 roku też powódź dotarła.
To był mit, jak się okazało.
W związku z tym wiele rekwizytów, wiele kostiumów się po prostu nie zachowały. No i nagle się okazuje, że w tym budynku znajdujemy dwie, trzy skrzynie, które czymś są napakowane, zamknięte, dokładnie duże drewniane skrzynie.
Tajemnicze skrzynie.
No i okazało się, że właśnie taka kolekcja około 40 kostiumów z tego filmu, hełmy, wiele rekwizytów, to wszystko zostało tam schowane i pozostawione tutaj w wytwórni.
I są w całkiem niezłym stanie.
Są całkiem w niezłym stanie, także cieszę się, że myśmy tak naprawdę raptem parę lat temu je w ogóle odkryli. One sobie leżały, nikt ich nie zniszczył, nikt tego nie wziął.
Czyli nikt się nim nie interesował na dobrą sprawę, prawda?
Nikt się nie interesował, nie wiem w ogóle, kto wiedział, Skąd one się tutaj w ogóle znalazły, kto je tu przywiózł, dlaczego się zdecydował na to, aby to właśnie w tym miejscu, gdzie w jednym z pomieszczeń po prostu schować te skrzynie.
Ale tych artefaktów, jak mądrzy mówią, jest tu o wiele więcej, bo stroje, no to widzimy, to jest ogromna sala, one są jeszcze pochowane w szafach, które w poprzek są poustawiane. Nie tylko to. Kiedyś, kiedy u pana w gabinecie byłem, zauważyłem tam masę innych ciekawych rzeczy, które może nie interesowały bezpośrednio aktorów, ale dla filmu były istotne.
Oczywiście, to jest też całe kilka tysięcy rekwizytów, które się zachowały. W związku z tym to jest sprzęt kamerowy, stary sprzęt filmowy, na którym filmy były tutaj realizować.
Ale prosimy o przykłady rekwizytów,
O, no tutaj właśnie choćby nawet te wzięte.
To wszystko, czym wam groziłem, tak?
Tak, to są właśnie między innymi różnego rodzaju rekwizyty. To są hełmy, to są maski, to są różnego rodzaju elementy, które były wykorzystywane w filmie. To są całe zastawy wyposażenia pomieszczeń, to są tablice rejestracyjne, to są stare rowery.
czyli wyposażenie pomieszczeń.
Niektórzy nawet mówią, że jeden z nich to jest z samych swoich Sylwestra Chęcińskiego. Ten stary telewizor, tak, stare telewizory, jakieś stare radia, które się zachowały.
To niesprawdzone, jak rozumiem, tak? <laughs>
Także tego jest całkiem sporo.
Ale rozumiem, że te kostiumy i te rekwizyty też mogły mieć swoje drugie życie, że pojawiały się w różnych filmach.
Tak, oczywiście pojawiały się bardzo często, chyba że były tak charakterystyczne jak na Srebrnym Globie, to pewnie trudno by było jeszcze raz je wykorzystać.
Jak te.
Ale wiele filmów tak zwanych kostiumowych, które powstawały tutaj w wytwórni, rzeczywiście wykorzystywało różne kostiumy. Mieliśmy taką sytuację, że parę lat temu zrobiliśmy taki projekt renowacji kostiumów. Zaprosiłem panie, przede wszystkim to były panie, które kiedyś tutaj pracowały.
I znały to od podszewki.
Szyły kostiumy, pracowały tutaj dokładnie w tym magazynie. No i to było coś niebywałego, ponieważ ja je tutaj zaprosiłem, kilka starszych pań, one tu po prostu weszły i ja mówię, słuchajcie panie, to jak w tej całej masie 16 tysięcy kostiumów znaleźć te, które z punktu widzenia polskiej kinematografii no mają znaczenie.
A oni od razu...
Albo wyjątkowy film, albo wyjątkowy aktor. One na mnie spojrzały z zdziwieniem, ale to nie ma najmniejszego problemu.
O co pytasz? Pan Douglas.
No więc wchodziły tak do każdego z tych dodatkowych takich mini pomieszczeń, gdzie wiszą kostiumy. No i tak, tu wyjeżdża. To jest kiecka Beaty Tyszkiewicz z Lalki na przykład. To jest sukienka Kaliny Jędrusik także z Lalki. Tu jest garnitur.
Czyli jakby wczoraj stąd wyszły po prostu.
Absolutnie tak, absolutnie tak. One wiedziały gdzie, co i jak, więc tak w ten sposób wyciągnęły mi z tych wszystkich przepastnych półek około 120 kostiumów, które rzeczywiście no, okazały się oryginalnymi kostiumami z tych filmów.
I całą historię opowiedziały panu.
Oczywiście, że tak. No właśnie to, co pan pyta, tu też trzeba było dokładnie ustalić projekty, przypomnieć sobie zdjęcia z tych filmów i tak dalej, ponieważ niektóre z tych kostiumów rzeczywiście były używane w innych filmach. I tak była sytuacja z jedną z sukienek, w którym grała Beata Tyszkiewicz z Lalki Wojciecha Hasa. To przypomnijmy, jest 60. lata. I rzeczywiście tak, pierwsza lalka i jedna z tych pań mówi, kurczę, przecież ja szyłam ten kostium.
Pierwsza lalka.
To jest inny kolor, ale to jest na pewno kiecka Beaty Tyszkiewicz. Okazało się, że ten kostium grał później w innym filmie, czyli został przefarbowany do innego filmu, żeby, ale pani, która go tworzyła, pamiętała do dziś, że to jest ten kostium. No i panie oczywiście mają swoje sposoby, nigdy mi nie zdradziły, bo to jest ich fachowa tajemnica. No i dzisiaj ten kostium dokładnie wygląda tak, jak w nim zagrała Beata Tyszkiewicz, czyli panie znają sposoby, jak z powrotem przywrócić oryginalność koloru tego materiału. Jak przywrócić i zrobić, aby ten kostium rzeczywiście odżył na nowo. Jedną tajemnicę panie mi zdradziły, że na przykład wystarczy pomieszać maść cynkową dodatkowo i to na przykład nie niszczy materiału, ale potrafi wybielić i rozjaśnić. I no i tam mają te swoje takie mikstury, które wykorzystują.
Czyli tak naprawdę te panie, o których pan powiedział, niejako wywołały duchy filmowe, które gdzieś tutaj sobie śpią w zakamarkach.
Dokładnie. No, efekt był taki, że odrestaurowaliśmy około 120 kostiumów z filmów i seriali. I to przeróżnych, wspomniana przeze mnie Lalka, rękopis znaleziony w Saragossie, Wielki Szu, Giuseppe w Warszawie, seriale Stawka większa niż życie, Czterej pancerni i pies, oczywiście trylogia samych swoich, wspaniałe kostiumy Pawlaka i Kargula, Anki, sukienka ślubna, ta przykusa i to wszystko tutaj jest.
I wszystko to tutaj tkwi.
A nawet wchodząc do samej wytwórni, przy portierni już też stoją w gablotach niektóre kostiumy.
Tak. Tak, zależało nam na tym, żeby każdy, kto wchodził dzisiaj, oczywiście to, ta instytucja się już nazywa inaczej, bo to Centrum Technologii Audiowizualnej i w jaki sposób, ale jednak zależało mi na tym, aby ktoś, kto wchodził do tego budynku, poczuł wyjątkową historię.
Bardzo mądrze tak.
Co lepiej pokaże tę historię, jak nie kostium, gdzie ja podejdę do tego kostiumu, zobaczę go na żywo, mogę się przekonać, mogę się przymierzyć. No niektóre panie...
Mogę sobie otworzyć w pamięci pewne szufladki, tak.
Tak, pewne sceny, podchodzą panie bardzo często właśnie do kostiumów, czy Beaty Tyszkiewicz, czy Kaliny Jedrusik. Jejku, jak ona była szczupła, no ja bym się w to nie zmieściła. W związku z tym komentarze oglądających są naprawdę przeróżne.
Ale poza strojami i rekwizytami też z tego, co słyszałem, sporo innych rzeczy Państwo tu znaleźliście, które są tajemnicze, zdumiewające, mimo że 65 lat ma to miejsce, powojenne 65 lat, bo mówię o wytwórni, to kryją wiele tajemnic, chociażby ścieżka dźwiękowa z pierwszego polskiego filmu fabularnego.
Tak, no do końca nie wiemy, jak się tutaj znalazła i rzeczywiście skąd się to wzięło, że zakazane piosenki, trzy takie płyty na taśmach znalazły się tutaj. Dzisiaj powoli już to sobie odkrywamy. Nie wiem oczywiście, skąd się one znalazły i z jakiego powodu. Pamiętajmy, że zakazane piosenki to mamy dwie wersje filmu. Pierwsza, która powstała, po jakimś czasie została wzięta na tapetę przez cenzurę i zmieniona. Były dograne sceny, wymienione sceny, ponieważ cenzura ówczesna uznała, że za mało jest pokazanego złego Niemca, tak w bardzo telegraficznym skrócie, i I za mało jest dobrego radzieckiego żołnierza.
Mhm.
W związku z tym trzeba było to pokroić. My wiemy już dziś, ponieważ zgraliśmy sobie tę taśmę, że ta pochodzi z drugiej wersji. Jest to cała ścieżka dźwiękowa z drugiej wersji
Z tej lepszej za tamte czasy.
Poprawiam.
tej. W związku z tym to naprawdę mamy całą masę. To jest cała kolekcja kilku tysięcy taśm, starych taśm, na których są oryginalne ścieżki dźwiękowe, na których są próby nagrane, gdzie słyszymy czasami dyrygenta. Jeszcze raz powtórka, jedziemy. W związku z tym to są oryginalne ścieżki dźwiękowe z nagrań do filmów, które były tutaj realizowane, które chcemy zdigitalizować.
Na dobrą sprawę to jest trochę tak, jakby znaleźć się na planie zdjęciowym tamtych filmów.
Tak, no ja myślę, że to i kostium, i rekwizyt, i ta ścieżka dźwiękowa powoduje, że jeżeli ktoś ma, no powiedzmy taką bujną wyobraźnię, to rzeczywiście jest w stanie sobie to wszystko wyobrazić. A dodatkowo, kiedy jeszcze stanie w jednym z dwóch studiów filmowych, które są tutaj na dole, gdzie czuć, że tak powiem, tę wyjątkową filmową historię, gdzie właśnie były kręcone scenografie do filmów, gdzie były budowane scenografie do filmów, no to już naprawdę tak, cała masa.
Przede wszystkim, gdzie pracowali ci ludzie, tak? Bo to wielkie nazwiska polskiego filmu.
Oczywiście. To są nie tylko, pamiętajmy, że reżyserzy, nie tylko wspaniali aktorzy, ale to jest cała plejada wybitnych operatorów, oświetlaczy, naprawdę montażystów, ludzi od dźwięku.
Montażystów potem też.
To produkcja filmu jest typową produkcją, to jest gra zespołowa, że tak powiem.
Zresztą chyba w najlepszych czasach tu pracowało no, grubo ponad setka osób, podejrzewam.
To była prawie 500 osób. W najlepszych czasach wytwórni filmów to było około 500 osób, które tu pracowało i ta wytwórnia potrafiła 6 do 8 filmów, mogłaby miała takie możliwości przerobu filmów jednocześnie wziąć udział w produkcjach w jednym czasie.
W jednym czasie, tak?
W związku z tym to były różne ekipy. W pawilonie Czterech Kopuł były całe, tam tworzono, projektowano i szyto kostiumy. Tam budowano scenografię, tam były pracownie scenograficzne i wszystkie, które były potrzebne do realizacji filmu. Ta instytucja była bardzo samodzielna, jeżeli chodzi o realizację filmu. Właściwie można było zrobić tutaj wszystko.
Pan ma swoje ulubione z tych rzeczy, o których pan opowiedział nam, że tu znajdujecie, odkrywacie historię, przywracacie świetności, bo każdy ma takie coś, no mnie na przykład zafascynowało jako starego radiowca, czy jak niektórzy mówią radiotę, właśnie ta ścieżka dźwiękowa zakazanych piosenek, to wszyscy znają ten film, ale każdy ma coś swojego.
No, ja bardziej mówię o miejscach. To jest właśnie jedno z tych miejsc, gdzie jak przychodzi mi na to, w którym jesteśmy, ten magazyn kostiumów.
To, w którym jesteśmy, tak?
Rzeczywiście on na mnie bardzo pozytywnie wpływa. Jest to wyjątkowa historia. Na mnie robi to wrażenie, tak? Bo ja nagle sobie sam mogę tutaj przyjść do tego magazynu i stanąć pomiędzy kostiumami, pooglądać i od razu jestem w stanie sobie wyobrazić i przypomnieć tego aktora, tego aktora, tego aktora, ten film po prostu wehikuł czasu.
Wehikuł czasu?
Mogę się przenieść.
A czy zwykły wrocławianin też tak może zrobić?
Oczywiście staramy się cyklicznie organizować takie wycieczki, bo jednak bycie sukcesorem, kontynuatorem wytwórni filmów do czegoś zobowiązuje i naszym zadaniem jest także no, pielęgnowanie historii polskiej kinematografii. Dlatego zdarza się tak, że organizujemy tego typu wycieczki zorganizowane i zapraszamy wtedy, no i pokazujemy te miejsca, które rzeczywiście są niedostępne. Tutaj w tym miejscu dokładnie magazyn jest na najwyższym piętrze tego budynku, w związku z tym nikt tu nie przychodzi, nikt nie ma tutaj dostępu. Kilka tysięcy rekwizytów jest z kolei w naszych piwnicach. No piwnice, jak się nimi spaceruje, to takie ma się wrażenie, jakbyś spacerował po bunkrze. Grube mury, przepastne, długie korytarze. Cały ten budynek jest pod ziemią właśnie takimi tunelami, takimi korytarzami, że my możemy sobie przejść pod ziemią do czterech kopuł. Niektórzy mówili, że nawet można było iść do hali stulecia. No, może jeszcze ktoś kiedyś to odkryje.
No, to trzeba będzie zapytać te duchy, o których mówiliśmy pewnie, <laughs> jakoś się zmusić do mówienia. Kto będzie chciał i będzie mógł, to pewnie zajrzy tutaj przy jednej z okazji, czy jednej z wycieczek, o których pan powiedział. A ja przypomnę, że gościmy, czy gościliśmy właściwie, bo dążymy ku końcowi naszego spotkania krótkiego, w budynku dawnej Wytwórni Filmów Fabularnych we Wrocławiu, a dzisiejszej sukcesorki, czy sukcesora właściwie Centrum Technologii Audiowizualnych. A naszym gościem Państwa był pan dyrektor Robert Banasiak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.